Owsianka to doskonały sposób na zdrowe śniadanie. Owsiany kleik poprawia perystaltykę jelit, dostarcza niezbędnych organizmowi mikroelementów, a do tego jest pożywny i syci na długo. Jak dobrze ugotować płatki owsiane, by nie przypominały zmory z przedszkolnego dzieciństwa. Jak zrobić pyszną i zdrową owsiankę? Rodzaje płatków owsianych. W zależności od sposobu obróbki ziarna wyróżniamy kilka rodzajów płatków owsianych: zwykłe, otrzymywane z całego ziarna, górskie, otrzymane z pokrojonego ziarna, błyskawiczne, z pokrojonego ziarna i poddanego specjalnej obróbce hydrotermicznej. Od rodzaju płatków zależy czas gotowania. Najkrócej gotujemy płatki błyskawiczne. Pamiętajmy, płatki owsiane gotujemy na małym ogniu, mieszając, bo łatwo przywierają do dna garnuszka. Ile płynu do gotowania owsianki? Owsiankę można ugotować na wodzie. Ale jeśli chcecie otrzymać kremową i lekką konsystencję owsianego kleiku, to najlepiej użyć mieszanki wody i tłustego mleka, zarówno zwierzęcego, jak i roślinnego. Stosunek płatków do płynu powinien wynosić 1:3 dla płatków zwykłych lub górskich, czyli 1 szklanka płatków oraz 3 szklanki mieszanki wody z mlekiem. Od waszej fantazji zależy, czy użyjecie 1 szklanki mleka i 2 szklanek wody, czy 2 szklanek mleka i 1 szklanki wody. 1:2 dla płatków błyskawicznych, ale zawsze można dodać płynu w trakcie gotowania lub tuż po. Gotowanie owsianki. Jak to zrobić? Gotowanie owsianki nie jest trudne, jeśli zastosujecie się do prostych zasad sprawdzonych podczas tysiącleci gotowania owsianego kleiku. Płatki zalewamy zimnym płynem, co najmniej na 30 minut przed gotowaniem, a najlepiej na noc. Do płynu dodajemy szczyptę soli, która wyzwoli słodycz płatków. Nasiąknięte płatki doprowadzamy do wrzenia, gotujemy 5 minut od zagotowania, zdejmujemy z ognia i pozostawiamy na 5 minut. Tak przygotowaną owsiankę można teraz doprawić cynamonem lub kurkumą, dosłodzić miodem lub syropem klonowym, wzbogacić o dodatek świeżych lub suszonych owoców, orzechów i pestek.